Witam ponownie na moim kanale, tu Kris Kolekcjoner. Mamy premierę na moim kanale, są to multipaki Champions League czternaście piętnaście. Jak widziałem na wszystkich kanałach już każdy otwierał podobne multipaki, ale mieszkam w takiej miejscowości, nie wiem czy wiecie, ale jest to Zduńska Wola, gdzie naprawdę jeżeli chodzi o dostępność takich rzeczy, to jest coś okropnego. Przeszedłem pół miasta, może nawet większą połowę i niestety nie znalazłem. Ale mm, dzięki uprzejmości tutaj mojego kolegi, który akurat się wybierał na zakupy do miejscowości piętnaście kilometrów od Zduńskiej Woli, e, spontanicznie zabrałem się z nim i w Tesco nabyłem oto te multipaki. I tak się składa, że akurat kolega jest tutaj obok mnie i będziemy sobie razem otwierać te multipaki.
Witam, witam serdecznie wszystkich. Ja jeszcze tylko dopowiem, że tą miejscowością, gdzie jechaliśmy, był Sieradz. Bo niestety w Zduńskiej Woli, tutaj jak Chris mówił wcześniej, nie mógł tego nigdzie zdobyć. I wielkim, wielkim takim przypadkiem zdarzyło się, że, że, że gdy wracał już do domu, w sumie no, niezbyt szczęśliwy, że nie nabył multipaków z Zduńskiej Woli, okazało się, że ja w tym momencie właśnie jadę do Sieradza. Zabrał się ze mną i chłopak był mega, mega szczęśliwy.
Miejmy nadzieję, że w tych multipakach naprawdę znajdziemy fajne karteczki. Oczywiście tutaj jest sześć multipaków, które będziemy sobie dzielić na sześć odcinków. W multipaku jest sześć saszetek i dwie limitki. Jak każdy wie, ten kto otwierał, można sobie te limitki podejrzeć. Będziemy sobie otwierać multipaczki, więc ja wiem, jakie są limitki w tych multipakach. Jest to fajna rzecz, że można sobie podejrzeć, bo no wiadomo, powtóreczki mogą się zdarzyć, ale no tutaj nie będzie tych powtórek. Ok, i mamy tak, mamy dwie limitki, które sobie pokażemy na sam początek. Naprawdę fajnie, świetnie wyglądają te limitki. Jest to Arjen Robben z Bayernu, Monachium. Bardzo fajna karteczka. A drugą limitką jest Sterling z Liverpoolu. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Postawimy sobie te limitki tutaj. Oczywiście mamy sześć, sześć saszetek bez, bez kodów. Dam Ci tutaj jedną, zobacz sobie, co tam można trafić. Jedna na ile. Ja już tam mniej więcej wiem, co, co można trafić w tych saszetkach. No, każdy pokazywał. Nie wiem, czy mi to dobrze...
Pokażę, ale chyba mniej więcej. Najrzadszą kartą są, jest, jest legenda Inventivens, później jest, jest trofeum, jest piłka, Double Trouble, La Decima, Game Changer, International Star. No i później eksperty. Ciekawostką jest to, że mastery są to karty, które zawsze były rzadsze. No tutaj jest jedna na dwie i pół paczki oraz loga klubów, więc tutaj można dosyć często, często spotykane karty w saszetkach. No cóż, otworzymy, otworzymy sobie pierwszą saszetkę. Mamy tutaj Fabregasa na, na głównym planie. O, już cztery minutki, a my jeszcze nic nie otworzyliśmy. No cóż, jedziemy, nie? Pierwsza karteczka to są bazówki. O, powiem Ci, że na żywo to o wiele ładniej wygląda. Są takie chropowate, nie? Takie, takie kratki są porobione na bazówkach. Yy, mamy tutaj, <coughs> przepraszam, zawodnika Ajaxu, Nika, yy, i jaki to jest nick?
Fajne, ciekawe.
Viergever, Viergever, tak? Jest to bazówka. Może będziemy sobie, o tak, tutaj kłaść bazówki. Znów bazówka Luizao z Benfiki. O, mamy tutaj Marchisio z Juventusu i mamy Mastera. No, jedna na dwie i pół paczki. Jest to Anderlecht. E, zawodnik Anderlechtu Denis e, Praet. E, dobra. I od razu mamy logo. O, mamy logo Barcelony. E, bardzo fajnie, no ale jak wiadomo też jeden na dwie i pół paczki oraz Official Ball. No, jest to oficjalna piłka, która niby jest jeden na pięćdziesiąt, tak, saszetek, ale jak widziałem na innych kanałach dosyć, dosyć często ona wpada. Nie wiem czemu, ale bardzo fajnie, bardzo fajnie zaczęliśmy. Położymy sobie tutaj, mam nadzieję, o kurczę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To trzy, trzy,
Czyli mamy trzy karty specjalne.
trzy karty specjalne, tak, w tym dwie bardzo często spotykane, ale jedna naprawdę, no niby jeden na pięćdziesiąt. Bardzo fajnie. Dobra. A te zostawię tutaj. Te najlepsze będziemy pokazywać. A, miałem nożyczkami otwierać. Dobra, to ty będziesz otwierać nożyczkami w następnej.
O kurde. I tak. Mamy Anderlecht, Mbemba, bazówka, Bonucci, Juventus, bazówka, Anderlecht, dobra, bazówka, eee, Silva ze Sportingu, oj, trzy, pięć bazówek i Huntelaar z Schalke oraz Fans Favorit. No zobacz, jak fajnie wygląda ta karta, no, złota świeci, no.
Świetne.
Super, super oznaczona. Jest to Cazorla z Anderlechtu. Ile jest tam fans? Jeden na?
Fans jest jeden na siedem.
O, czyli tam będą do w miarę do zebrania. Jedziemy dalej. Philipp Lahm, bazówka. O, o, o. Gonzales, Basel. Dżagojew, C S K A Moskwa oraz co tu ma? A, to jest Master. Jest to Master Schneider, Galatasaray.
Ale fajne, ciekawe.
No niby widzisz. No jest prosta bazówka, tylko kolor dany, nie? Taki zielony. O, drugi master. Pierwszy raz coś takiego widziałem. Drugi master i jest to Koke. Dwa mastery z rzędu. No i Rising Star. Ten już taki jest posrebrzany. Dawid Alba. Alaba, co ja mówię. Z Bayernu. Super. I jeszcze. Ja ci jeszcze trzy saszetki. Pierwszy film będzie dłuższy, później już mam nadzieję, że to jakoś szybciej pójdzie. Schmelzer z Borussii, może trochę bliżej. Kaja, Galatasaray, Chamberlain, Arsenal, Szewczuk z Szachtara, kolejny master, no zobacz, jak mastery często wpadają, Oscar oraz Rising, ponownie Rising, Chambers, Arsenal. Ok. Jedziemy z piątą saszetką. Piąta saszetka i mamy Jordi Albe z Barcelony. Mamy Malmo, y, Halsti. Mamy, o Boże, Anderlecht, y, Achampong, coś takiego.
Chyba tak.
O, mamy drugie logo Arsenalu w kolekcji. Fajnie. Nie wiem, czy dobrze. Ok. Mamy, o, bazówkę kolejną Slimani ze Sportingu oraz Bayern Monachium Defensive Rock. No te chyba karty są, to jest Dante, rzadsze niż chyba tam Risingi. Ile? O nie, też tam jeden na ileś. Na sześć czy tam na osiem. Okej, tak. Otworzyliśmy sobie wszystkie saszetki. Weź ten telefon gdzieś z daleka, pod poduszkę, bo nam tutaj psuje Ktoś już dzwoni. Otwieramy ostatnią saszetkę. Oj, chyba coś fajnego będzie. Mamy Joe Harta, Manchester, bazówka. Mamy e, Debuchy Arsenal, Filipe Luis Chelsea, e, Kevin Prince Boateng Schalke, kolejny master Daniel Sturridge Liverpool.
Debussy.
Zobacz, jak fajnie są oznaczone. Debiut w dwa tysiące dziewiątym, jest to debiut w Lidze Mistrzów, nie? I debiut y, chyba tutaj jest godło Liverpoolu, więc debiut w Liverpoolu dwa tysiące trzynasty.
Tak.
I ostatnią kartą jest One to Watch na, ze złotymi wstawkami Coutinho, Liverpool. Y, zdjęciem tutaj też w ramce. No, no fajne, naprawdę. Nawet bazówki tutaj super wyglądają, co dopiero jakieś karty specjalne. Dobra, kończymy ten odcinek, trochę długo trwał. Nagramy sześć odcinków pod rząd. Postaram się wrzucać dwa odcinki na tydzień. Pozdrawiam Was z kolegą tutaj. Pozdrawiamy Was łącznie. Do zobaczenia, cześć.
Trzymajcie się, cześć.